Witam serdecznie na kanale Wszystkie Wagi i zapraszam Was serdecznie na czytanie listopadowe. Proszę pamiętajcie, jest to czytanie ogólne, więc nie będzie rezonowało z każdym. Natomiast jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, to zapraszam Was do opisu pod filmem, tam znajdziecie mojego maila, na którego możecie się ze mną kontaktować. Pamiętajcie proszę również o łapkach, komentarzach i subskrypcjach. Za wszystkie serdecznie Wam oczywiście dziękuję. I ostatnio na kanale pojawił się film z typu Wybierz kartę, dotyczący tego, co dobrego jeszcze na nas czeka do końca 2020 roku, także jeżeli Was to interesuje, to serdecznie Was zapraszam. No i patrzymy, co dla wagi na listopad ciekawego karty mają do przekazania. Uzdrawianie życia rodzinnego. Twoje życie uczuciowe skorzysta, jeśli przebaczysz swoim rodzicom. I tak, jeżeli przyszliście tutaj z jakimś pytaniem, no to oczywiście odpowiedź na nie brzmi tak. No i uzdrawianie życia rodzinnego. Ktoś już miał przed chwilą tą kartę, chyba panna? Nie, lew. Lew miał tą kartę. Także może jakiś lew koło Was jest, albo powinniście obejrzeć też może czytanie dla lwa. Może tam coś dla Was istotnego się znajduje. Poza tym, no, być może mieliście na pieńku z kimś z rodziny, a w tym miesiącu dobry moment na to, żeby spojrzeć na to, przyjrzeć się temu albo ten problem gdzieś tam rozwiązać. Wasze życie rodzinne również, jeżeli macie rodziny, jeżeli jesteście na przykład po ślubie, macie, tak, jesteście małżeństwem, macie już tam rodzinkę, a nawet jeżeli nie, no to może po prostu gdzieś tam w waszej bliskiej rodzinie, mama, brat, tata, tak, siostra, babcia, dziadek, uzdrowienie tego życia, polepszenie tych stosunków między wami w tym miesiącu. No i zobaczymy, co dla wagi. Ogólna sytuacja. Rydwan. Co pomaga bądź przeszkadza? As denarów chyba we wszystkich czytaniach po prostu. Co to za wszechświat ma dla nas tutaj do zaoferowania? Podstawa tej sytuacji. Co odchodzi, co zostawić? Wasza głowa. Co przychodzi? Na co się otworzyć? Wy w tej sytuacji. Wasze otoczenie. O, a co to? A co to wasze otoczenie takie niezadowolone? Szansa, zagrożenie i potencjalny wynik. A co do zatęsknoty? Tęsknoty. Karta maga pod spodem. Być może bliźniak, być może panna gdzieś tam w waszym życiu.
Istotna, dużo ruchu w tym miesiącu. Karta rydwanu, karta ósemki buław, Wy bardzo szybko, albo coś bardzo szybko się zmienia dookoła Was. Natomiast Wasza głowa w wisielcu. Nie chcecie opuścić tej gardy, nie chcecie opuścić tej blokady, która tutaj ma miejsce. Mamy dwie trójki. No może być sytuacja trzeciej osoby, ale oczywiście nie musi, wiecie, nie? Że to jest czytanie ogólne. Nie chcecie się bawić, moje drogie wagi? Takie mam trochę przeświadczenie, bo patrzę na tą trójkę kielichów i dziewiątkę kielichów. Oj, może jakiś romans być. Może być coś związane właśnie z taką romansową energią. Ktoś może Wam chcieć coś zaproponować takiego miłego, przyjemnego, natomiast bardzo zabawowego. Albo to Wy chcecie taką energię zaproponować i dlatego oni są tacy zranieni i smutni. Jeżeli ktoś ma do Was pozytywne uczucia i chce od Was czegoś więcej, a Wy im mówicie, dobra, to możemy raz w tygodniu <laughs> się spotkać na kawę albo na drinka, no to raczej będą niezadowoleni z tegoż powodu. I będą tęsknić za Wami. Tak może być. Ale może też być absolutnie w drugą stronę, czyli uwiesiliście się na jakiejś osobie, zakochaliście się w kimś, kto po pierwsze może już mieć inną osobę, może być na odległość i może chcieć od Was tylko i wyłącznie romansu i dobrej zabawy, a Wy polecieliście w to jak w ogień i nie wydostajecie się z tego jakby. No dla części z Was to może być sytuacja związana gdzieś tam z rodziną. Albo Wy macie rodzinę, albo oni mają rodzinę. I być może no długo się broniliście gdzieś tam przed tym. Jest pewna blokada, która nie pozwala temu się rozwijać. Natomiast Wy cały czas o tym myślicie, zastanawiacie, fantazjujecie, co by było gdyby. Och, jakbym chciał, jakbym chciała, tak? I tego typu historie. Natomiast no niesprzyjające są to absolutnie okoliczności. Jest trójka mieczy, czyli no w tym miesiącu nie wygląda mi to, żeby miało jakby się, żeby to miało pójść w kierunku jakiejś stabilizacji. Raczej tutaj nadal mamy tą tęsknotę. Raczej też mamy takie niedocenienie chwili obecnej. Tylko myślenie o tym, a jakby to było? A co? A inaczej, tak? Jeżeli ktoś jest na odległość, no to też jest ta tęsknota. I być może jeżeli mieliście się spotkać, no to może się spotkacie, tak? Ale mam wrażenie, że to będzie takie przelotne spotkanie, bo tu macie ósemkę buław, czyli wy byście mogli do kogoś na przykład pojechać, kogoś odwiedzić, ale to by było na chwilę tylko, a potem znowu jesteście jakby sami sobie, tak? Panem.
Paź kielichów może być osoba spod znaku wodnego, młodsza to może być osoba, no która jest taka właśnie słodka, miła osoba, tak? Która wagę doprowadziła do takiego stanu przejściowego, tak? Z siódemki do ósemki. Czyli byliście w siódemce, czyli bronię się, nie, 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 a nagle jak poleciały strzały, to koniec i już ich nie zatrzymasz, tak? Tak wygląda ta energia. W ogóle bardzo dużo pośpiechu widzę i takiego wyrwania się. Bo rydwan rwie do przodu i ósemka buław też rwie do przodu. I wy rwiecie do przodu, ale wasza głowa stoi w miejscu, czyli rozumiem, że wy rwiecie się gdzieś do przodu, bo wasza głowa nie może zostawić jakiegoś tematu. Dlatego wy cały czas podążacie w jego stronę i robicie to szybko, zwinnie, tak? Wszystkich metod możecie próbować na to, żeby sprawa, o której myślicie, wyszła. Być może ta sprawa ma jakiś potencjał, bo mamy asa denarów. As denarów zawsze mówi o tym, że to jest potencjał. Można go wykorzystać, można go absolutnie nie wykorzystać, tak? To nie jest żaden przymus, żeby z tym asem denarów coś konstruktywnego robić. Natomiast jest trochę popłochu w tym wszystkim. I z jakiegoś powodu ja widzę, że czyjeś uczucia są odrzucone, albo może nie odrzucone, ale w tych okolicznościach, które są, one nie mogą być rozwijane. Czyli są uczucia, tak? Kochamy się albo chcemy, nie wiem, być razem, albo lubimy się, podobamy się sobie, ufamy sobie, czy przepraszamy się, godzimy się, tak? Ale to nie może pójść dalej z jakiegoś powodu. To nie może wyjść poza ramy romansu, to nie może wyjść poza ramy przyjaźni, to nie może wyjść poza ramy wychodzenia na kawkę, na drinka, na kolację i nic więcej. Nic poważnego. I jak nie patrzeć z której strony, no to trójka mieczy wisi. No musicie sami dopasować, czy to wy jesteście zranieni tą sytuacją, czy oni są, tak? Może oboje jesteście z jakiegoś powodu niezadowoleni z tego faktu. Ale jeżeli jest takie niezadowolenie obustronne, to zgaduję, że tak być, ta sytuacja nie może się rozwinąć. Bo jeżeli tylko jedna strona jest niezadowolona, to znaczy, że ta druga nie chce, żeby się to rozwinęło, tak? Żeby była jasność.
Bardzo zabawowa energia tutaj. A może ta druga strona w ogóle nie wie, że wy chcecie czegoś więcej, albo wy nie wiecie, że oni chcą czegoś więcej. I jest takie singielstwo, jest takie właśnie, nie wiem, rozluźnienie między wami, no zabawa, tak? Być może też wy się spotkaliście z tą osobą na przykład po latach, to jest ktoś, z kim mieliście taki reunion jakby, tak? Ale no nikt się nie spodziewał, że tutaj uczucie rozkwitnie. I teraz widzicie, z siódemki do ósemki, z trójki do czwórki. Czyli była świetna zabawa, ale z rezerwą. Skończyła się zabawa, a zaczęła się tęsknota, która bardzo szybko eskaluje, która bardzo szybko postępuje, której nie można zatrzymać z jakiegoś powodu, w której tkwimy. Może być kontakt intensywny między Wami przez internet, szczególnie jeżeli to jest relacja na odległość, tak? No to jest normalne. I mam jakieś takie przeświadczenie, że ale cały czas mam wrażenie, że to jest tyle. Że z tego nic więcej nie ma. Na ten moment. No nie mówię, że na zawsze, tak? No nie wiem, co będzie zawsze. Ale na ten moment to jest tylko i wyłącznie zabawa, mam wrażenie. I komuś to nie odpowiada, bo ktoś szczerze kocha, szczerze tęskni, szczerze myśli. I bardzo by chciał, żeby to się rozwijało i szło do przodu. Ale to nie idzie do przodu. Więc cóż mam powiedzieć? Patrzę na ten rozkład i cały czas mam właśnie takie poczucie, że wszystko tak pięknie wygląda tutaj. No zobaczcie, no 9 kielichów, 8 buław, trójka kielichów, paź kielichów, karta rydwanu, tu as denarów, ale cały czas ta trójka mieczy na mnie tak łypie tym okiem i szepcze, to nie jest tak pięknie, jakby się wydawało. To na zewnątrz może jest tak pięknie, ale ja tego nie czuję. To jest tylko fasada. A ja cały czas rozmyślam, co by było gdyby, jakbym chciała, żeby było. I też nie patrzycie na to, co jest dobre, tylko patrzycie na to, czego nie macie. Ktoś Wam chce podarować ten kielich i Wy cały czas myślicie o tym kielichu, albo Wy go chcecie komuś podarować i cały czas o tym myślicie. Nie zmieniacie w ogóle tematu swoich myśli. Cóż Wam poradzić na to? Mam. Patrząc na te karty, powiem Wam, że troszeczkę jako radę wzięłabym Tego wisielca i tą czwórkę kielichów, żeby z tej energii się wyrwać. I to pędem, pędem. Jesteście rozpędzeni, więc równie dobrze możecie z tej energii próbować wyskoczyć. Choć na chwilę. Bo niestety, ale mam wrażenie, że to nie jest sprzyjająca energia do końca. To jest energia bardzo dużej kontemplacji i okej, ale ja uważam, że to nie jest kontemplacja na właściwe tematy, które powinny być rozważane w tym momencie. Bo rozważane jest to, co się rozwinąć nie może. Nie w tej chwili, nie w tym momencie. A wszystko to, co być może mogłoby być piękne, mogłoby być zadowalające, a co byłoby jakimś troszeczkę lekiem na to złamane serce, jest pomijane. No, moje drogie wagi, trudne macie troszeczkę to czytanie niestety, ale życzę Wam dużo siły na listopad. Ściskam Was mocno. Wyjdźcie z tej stagnacji. Mua, buziaki, całusy. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś dla siebie i mam nadzieję, do usłyszenia.